Yo, siemanko, hej, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku u mnie na kanale i dzisiaj Roblox, też naturalny survival i właśnie inaczej wyglądam niż przy ostatnim odcinku. Zobaczcie sobie tamten odcinek, bo ten jest zupełnie inaczej wyglądam, co nie? Napiszcie w komentarzach, czy jest zupełnie inaczej. No bo miałem te Robuxy i to mi się pozmieniało, ale te dwie nogi mam dziwne. Jedną mam normalną, a drugą mam grubą. Coś jak ten grubasek, chodź tutaj. Albo ona. Ona ma normalnie. Ten kolor jest ze mną pokrewniony, tylko że ja też mogę to mieć, tylko że ja przystojnie wyglądam. Ta maska 4. Kupcie sobie tą koniecznie maskę 40 Robuxów kosztuje je tą maskę, którą mam na sobie. Sobie bardzo fajna. Mi się podoba mi się bardzo. Jestem w jej taki gangster ze mnie. Czekam na następną. Zobaczymy sobie tabelę, żeby następnym razem, gdy przetrwam. Ale dzisiaj nie będzie. Nie będzie taki już króciutki odcinek jak tamten. Jezu, czemu spadam? Jezu, co ja robię? Gdzie ja mogę wejść? Tutaj, tędy też. Właśnie tylko 5 osób przetrwało na pewnie 1000. O Jezu, ja wszystko widzę. O Jezu, to jesteś podobny do mnie, o Jezu Chryste, co tutaj się dzieje? Ja chcę być wyróżniony. O Jezu, on skoczył, bo się boi. Się boi, ha? Jest, mogę losować, to może... Ty. Co to było, to ja nie wiem. Ale ja wybrałam jakieś tam chłopeczka. Muszę zobaczyć, co w ogóle przyjdzie, bo na wszystko muszę być przygotowany, ale mi się najlepiej chyba tutaj stoi. O Jezu, coś ciemnego, coś się ściemniło, coś się ściemniło. Co tam? Co? Burza piaskowa? Chociaż nic nie przyszło, co będzie. Ja bym nie wchodził do... bo to nie bije, co nie? To nie chyba nie bije. To nie bije w ogóle, to... Nie, teraz chyba będzie bić. O, to właśnie nie niszczy wszystko. Boże, jak ten słup obok mnie palnął. O, co? To bije, bo on by tyle tak mało nie miał HP, chyba że czymś dostał.
Napiszcie w komentarzach, czy wy lubicie w ogóle Robloxa, bo ja uwielbiam grać w Robloxa. O Jezu. Czemuś ty masz strój nubeczka? Nigdy sobie nie, tylko na początku miejcie strój nubeczka. Później to będziecie mieli Robuxy i sobie kupujcie co chcecie, dobra? To wam radzę. To się zawali, jeszcze stąd uciekam. Boże, ile tej liniek. Ja chyba to przetrwam, ale chyba... Jezu, czemu to się pali? Co za gorąco ci? A Jezu. Przedtem na 3 przetrwałem jedną, co nie? To było dosyć słabe. O Jezu, no teraz jeszcze... Wow, ja tam wchodzę. Haha. Chyba, że nie zdążę, bo już... Albo nie, bo to może zlecieć w każdej chwili. O, jestem tutaj. Jest, przetrwałem. Udało się wszystko całą przetrwać. Całą tam tę chwilową wojnę. A ja mam ile? Jezu. Nie chciałam umrzeć. O nie, nie wejdę chyba do jej. Nie, wejdę, wejdę. Jej! Co do jakiegoś takiego dużego bloka. Oby przyszło tsunami. Ostatnio chyba też przyszło tsunami. Nie wiem. O Jezu, coś tutaj jakoś ciemno. Czemu to nie wiem? Się ściemnia ekran czy co? Nie, burza. Nie, tsunami. To będzie chyba tsunami. Jak wy myślicie? Mam nadzieję, że to będzie tsunami, bo ja chcę zobaczyć lecące tsunami, a wy... Zaraz ciemno, raz zimno. Wiedziałam, burza. Tam widać to, że będzie burza. Czy co to jest? Co to jest? Pioruny, aha! O Jezu, zostałem piorunem. Widzieliście to, jak zostałem piorunem? Cześć Dominik, o Jezu, cześć. Co? Umarł.
Jeśli tam ktoś przetrwa, to to będzie hardcore. Bo ja nie powinienem dostać. Skąd wy macie to takie wydłużone ciało? Ja też chcę to. Będę kiedy kozakiem. Chcę się zobaczyć w tym. Oczywiście najsłabszy sprzęt to ja. Co? Ale czemu muszę coś wybierać? Może ty? Co, ona mnie podrywa? Jestem, jestem, jestem! Jestem tu, jestem tu! Tak, to ja jestem. Voltas 1, 2. Polecajcie innym mój kanał, jeśli wam się podoba w ogóle. Chyba że jeśli sobie robicie go dla beki, to nie polecajcie. Co? 2, 4, 6, 8 osób przetrwało, mało. O, to ty taki jak ten nie wygląda, wyglądasz? Nie, bo ja stoiłem się to. Mąż i żona? To ja ją poderwę. Wow. Ja będę podrywać. Co to będzie? Co to będzie? Oni się tej. Aha, tak coś. Sklep spożywczy. No, no, no. Coś się tutaj. Nie, może tędy przejdę i. Ej. Jeszcze tędy nigdy nie szłem, ale jeśli idą tędy, to znaczy, że to jest znana już. Jak wy tam doskoczyliście? Jezu Chryste, ja chyba rozpęd i podskok. No nie, pomóżcie, żeż. Aha, na kimś trzeba skoczyć, no dobra, dziękuję, na kimś trzeba skoczyć. Jakie to niemiłe na kimś skoczyć, ale trzeba. Pomóżcie. Meteoryty, ja bym stąd zszedł i bym gdzieś, gdzie nie ma ludzi, gdzieś, gdzie nie ma... O! Wow, co to miało być? Tak uderzyło i umarłem. No nie, nic nie umiem przy... Co? Ale ja nic nie klikam, Jezu! Nie zlagowało się coś.